Sytuacja miała miejsce notabene prawie już rok temu.
Co kurwa? Jaka sytuacja? Jaka policjantka spod kołdry? Tylko w kanale Zero policjantka z Tarnobrzega o służbie, zarzutach i chowaniu się pod kołdrą. Co kurwa?
Ten domniemany pseudokibic jest moim partnerem, z którym ja zamieszkuję. Ja w tym czasie, ja tam zamieszkiwałam. Ciężko jest wyjść na ulicę, wiedząc, że wszyscy wytykają cię palcami. Różne oferty dostawałam, wchodzę, że tak powiem, w spam. Patrzy mężczyzna z kobietą, z dzieckiem na zdjęciu, a on mi pisze piękną ofertę. Być może to jest uderzenie w moją osobę personalnie, być może to też jest uderzenie w Komendę Miejską Policji oraz całą instytucję policji.
All Nutrition Cooking Spray.
Ja mam takie pytanie, ona była policjantką, tak? No ja nie chcę... Nie chcę być niemiły, ale albo jest zestresowana przed kamerą, albo jest yy, uboga intelektualnie.
Mimo że sprawa jest poważna, to właśnie mój gość, który jest w studiu, zapytał, czy mamy tutaj kołdrę, żeby zarzucić może, bo faktycznie ten gadżet, że tak powiem, występuje w tej historii, bo moim gościem jest chyba najbardziej znana policjantka w ostatnich dniach w Polsce, czyli pani Kinga Bogacz. Dzień dobry, pani Kingo.
Dzień dobry panu.
I razem z panią Kingą jest pan mecenas Paweł Wilkutowski.
Dzień dobry Państwu.
Pani Kingo, pierwsze pytanie, bo, bo właśnie dużo portali pisało, jeden taki był nagłówek, policjantka ukrywała się pod kołdrą u jednego z pseudokibiców. Rozumiem, że pani wstała rano i przeczytała takie wpisy między innymi.
Tak, tak było, przeczytałam takie wpisy.
I co pani pomyślała?
Co pomyślałam? Po pierwsze, że to jest nieprawda, że nie zgadzam się z tym, że jak pan tutaj powiedział, że wpisy, że ukrywałam się pod kołdrą. No przepraszam, ale co robi człowiek o szóstej rano, prawda? No to o szóstej rano miałam uprawiać pilates na dworzu, czy pływać, biegać, cokolwiek. Znajdowałam się w mieszkaniu, to chyba jasno o szóstej rano spał człowiek, prawda?
Bo sytuacja miała, sytuacja wyglądała tak, że rozumiem, że w mieszkaniu, w którym pani była, do mieszkania weszła policja, bo miała jakieś podejrzenia co do mężczyzny, który mieszka w tym mieszkaniu, tak? I w artykułach jest opisane, że jest to pseudokibic i kiedy policja jakby chciała uzyskać od niego jakieś informacje, no to pani była pod kołdrą, policjanci zobaczyli, że to pani, poznali swoją koleżankę.
Ja pierdolę.
Taka jest wersja, którą my wszyscy widzieliśmy. A jaka jest wersja prawdziwa? No bo rozumiem, że sytuacja miała miejsce.
Tak, sytuacja miała miejsce. Ja, ja chciałam powiedzieć też ze swojego miejsca, że Państwu bardzo dziękuję, że zostałam tutaj zaproszona i że mam możliwość wypowiedzenia się na ten temat. Sytuacja miała miejsce notabene prawie już rok temu. Tak?
To czemu dopiero po roku oni takie newsy puszczają nagle i to bombardują telewizję i jakieś te inne?
Doszło do takiej sytuacji. Jednakże chciałam zaznaczyć, że Ten domniemany pseudokibic jest moim partnerem, z którym ja zamieszkuję. Ja w tym czasie, ja tam zamieszkiwałam. I chciałam się odnieść również do tego, że, bo to jest dużo też widziałam w internecie wpisów, że mam męża, że zastali mnie tam ukrytą pod kołdrą, jestem obecnie w separacji. A jeśli chodzi o samego partnera, warto podkreślić, że no my się już trochę wcześniej spotykaliśmy, zresztą nas ludzie widzieli, czy to na siłowniach, czy to w kawiarni, czy to na spacerze. Byliśmy widywani, że w Tarnobrzegu, w samym Tarnobrzegu, czy nawet gdzieś indziej. To nie jest tak, że on po prostu... Ja wyszłam z kołdry i, i, i,
W Tarnobrzegu są pseudokibice?
i o, o, to jest mój partner, żeby nie było, nie? Byliśmy po prostu wcześniej widziani razem ze sobą. Także, że tak powiem,
Czyli to był normalnie p- pani partner, z którym, u którego pani mieszka, który swoją drogą jest z nami, no ale nie chciał wystąpić, ale bardzo serdeczny człowiek.
tak, tak, u którego... Tak, i niech pozostanie jego, jeszcze pozostanie
No ale dobra, ale Siarka Stary Tarnobrzeg gra w trzeciej lidze. No to jest w takim razie co, czwar- jakby czwarta klasa rozgrywkowa, tak? Stary... Pff. No dobra, no niech będzie. No.
anonimowy, żeby tak było jak najdłużej. A co do tego, że zostałam schowana, nakryta, zakryta pod tą kołdrą, no to, że tak powiem, muszę zdementować te wszystkie
Tak samo Elana Toruń. Elana Toruń frekwencja. Nie no, trochę większą ma Elana, stary. Kiedyś było dziewięćset. Hmm.
plotki, bo doszło do owego przeszukania, tak. Jednakże ja nie zostałam poinformowana o tym, tak jak tutaj w mediach pisali, że zapomniałam, że ja biorę udział w tym też przeszukaniu, bo tak też takie plotki były.
No tak szczerze, no to mogła ubrać majciochy, spodnie jakby była w tym i już przeszukiwać. Powiedziała, że była trochę wcześniej, no. Że już się, już zaczęła sprawdzać, tak? I nawet pobrała D N A <laughs> podejrzanego. <laughs> Dobra, przepraszam. Jakby żal mi tej dziewczyny, ale no żart się sam nasunął, no.
I, że tak powiem, ja znajdowałam się w zupełnie osobnym pomieszczeniu. Jeżeli miałabym w ogóle jakąkolwiek informację, to trzeba sobie zadać pytanie. Jeżeli policjant wie, że w tym dniu, w tym miejscu jest przeszukanie, pytanie, czy by tam był, prawda?
To trzeba sobie na, że tak powiem, trzeba mieć iloraz inteligencji, nie iloczyn inteligencji, żebym tam nie była w tym miejscu, jeżeli dostałabym taką informację.
Tak jak pani mówi, to jest pani obecny partner. Czy on jest pseudokibicem, któremu policja coś zarzuca?
Wie pan co, że jeśli chodzi o ten temat, to z niego taki pseudokibic, że chyba na ostatnim meczu był kilka lat temu za, że tak powiem, dzieciaka.
Mhm.
Zarzucić to można w tym akurat czasie kołderkę, prawda? Tą słynną kołdrę.
A czy, nie wiem, jest karany, ma jakieś zarzuty, jakieś postępowanie się toczy wobec niego?
Postępowanie się nie toczy, nigdy nie był karany, co również, że tak powiem, na potrzeby tego wszystkiego partner wybrał zaświadczenie o niekaralności. Nigdy nie zostały mu również postawione żadne zarzuty. Na chwilę obecną pozostaje osobą, która nie figuruje w rejestrze karnym.
Mhm.
No dobra, no to na czym ta historia cała polega, kurwa? Na jakimś, na jakimś gównie, stary.
Bo w tych artykułach, które czytamy,
Ale ona ma taki styl właśnie mówienia i tak dalej, jak, jak Sandra Załęcka.
jakby ta sytuacja jest połączona też z zarzutami, które pani e, usłyszała e, przez prokuraturę, e, postawione i one zostały postawione w czerwcu, czyli nadużycie uprawnień przez funkcjonariusza publicznego. Tutaj prokuratura twierdzi, że kilkukrotnie bezprawnie sprawdzała pani w systemach policyjnych dane dotyczące jednego z mieszkańców Tarnobrzega. Czy pani może to potwierdzić, czy zaprzeczyć?
Nie przyznałam się już do tego, że tak powiem,
Jeszcze raz?
Jednie sprawdzała pani w systemach policyjnych. Tutaj prokuratura twierdzi, że kilkukrotnie bezprawnie sprawdzała pani w systemach policyjnych dane dotyczące jednego z mieszkańców Tarnobrzega. Czy pani może to potwierdzić, czy zaprzeczyć?
nie przyznałam się już do tego, że tak powiem, czynu. Wyjaśnień, tak jak pan rzecznik, że tak powiem, prasowy prokuratury powiedział, że nie przyznałam się, nie złożyłam wyjaśnień. Ja na ten temat więcej nic nie mogę powiedzieć. Jednakże chciałam tutaj nadmienić, jeśli chodzi o tą całą słynną aferę, te informacje musiały skądś wypłynąć.
Dobra, już mi się nie chce tego słuchać. No nic, no. No cześć.